Nie mogąc zasnąć, przyglądałeś się dziwnemu kształtowi, który wydawał się ruszać za oknem. Wyglądał jak twarz na bardzo długiej szyi, ale mieszkasz na trzecim piętrze, to nie mogła być twarz. Zaraz. Czy ona się uśmiecha? Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Ten potwór, którego widziałeś przed chwilą, był inspirowany jedną z grafik Trevora Hendersona. Autor ten ma niezwykły talent do wymyślania i ilustrowania mrocznych istot. Sprawiło to, że jego prace z miesiąca na miesiąc zyskują coraz większą popularność. Na przykład ostatnio dość głośno jest o pewnej hałaśliwej istocie jego autorstwa, Sirenheadzie, który już na dobre zadomowił się w naszych umysłach. Nawet ostatnio ustawiłem sobie odgłos syreny jako budzik, tylko nie wiem dlaczego czasami dzwoni o trzeciej w nocy za oknem. Jednak Sirenhead to tylko jeden z wielu potworów wymyślonych przez tego autora, dlatego dzisiaj razem z Fuzjonkiem
Cześć wszystkim.
opowiemy wam o pięciu najdziwniejszych potworach Trevora Hendersona. Zaczynajmy. Na początek Wandering Faith. Kiedy wracałeś spacerem do domu, rozpętała się burza. Ale nie była ona zwykłą burzą, bo razem z nią zobaczyłeś istotę tak wielką, że jej górna część ciała kryła się w chmurach. I nagle poczułeś, że coś chwyciło cię i ciągnie cię do góry. Zostałeś zaproszony do nieba na obiad, ale niestety to ty jesteś głównym daniem. Wandering Faith to gigantyczna istota, która pojawia się podczas burz, albo to burze pojawiają się, gdy ta wędruje po ziemi. Z jej szyi wystają macki, którymi chwyta ludzi i wciąga ich do góry. Tę istotę znajdziecie też w internecie pod nazwą Dzień siedemnasty. A prócz tego w jednym z tekstów o niej jest informacja, że porywa ona tylko osoby wybrane wcześniej. Ale może tylko tak sobie to tłumaczą ludzie, żeby normalnie funkcjonować w świecie, w którym grasują gigantyczne potwory pożerające ludzi od tak. Odwaga, po co to komu? Ludzie potrafią pokonywać lęki z nudów.
Numer dwa. Cartoon Cat. Kiedy postanowiłeś zostać na noc w opuszczonym domu, przypuszczałeś, że może spotkasz jakiegoś narkomana, może bezdomnego, w najlepszym wypadku ducha, ale z pewnością nie spodziewałeś się wielkiego kreskówkowego kota o niepokojąco wyszczerzonych zębach. Początkowo myślałeś, że to po prostu człowiek w kostiumie, ale jesteś pewien, że ludzkie kończyny nie potrafią się wyginać w taki sposób. Cartoon Cat pojawił się w kilku publikacjach Trevora Hendersona.
Początkowo wyglądał dość przyjaźnie, by później przybierać coraz mroczniejszy charakter. Sam autor określił, że jest to jedna z najbardziej przerażających istot, które opisał, nigdy do końca nie wyjawiając dlaczego. Niektórzy domyślają się, że może być to jakiegoś rodzaju zmiennokształtna istota, która tylko przybrała postać kreskówkowego kota Feliksa, bo było to coś, co jako pierwsze zobaczyła po pojawieniu się na ziemi. Albo ten wygląd poprawia skuteczność polowań.
Miejsce trzecie. Long Horse. W ciągu kilku ostatnich miesięcy wiele razy spotykałeś go w swoich snach. Dziwny stwór o czaszce konia i niekończącej się szyi wychylał się zawsze zza rogu, oddając odgłos klikających stawów. Pamiętasz go dokładnie, jak zawsze patrzył jednym z oczodołów prosto na ciebie. I wszystko było dobrze aż do teraz, bo teraz, choć jest środek nocy, jesteś pewien, że to nie sen. Long Horse, nazywany też czasami Dream Horse'em, to przerażająca istota, jednak o dobrym usposobieniu. Ukazuje się początkowo w snach, by później pojawić się w swojej materialnej formie, a zobaczenie jej ma być ostrzeżeniem o nadchodzącym nieszczęściu. Widzisz, przyjaciół można spotkać nawet w najmroczniejszych okolicznościach. Następnym razem przygotuj jakieś drinki. Porozmawiacie sobie o życiu. Ty opowiesz o tej przypałowej akcji ze swoim crushem, a on o tym, jak to jest być nadnaturalną istotą pomagającą ludziom od tysięcy lat.
Numer cztery. Smile Room. Jeszcze kilka godzin temu, gdy planowałeś ze swoim znajomym zwiedzić jeden z budynków w opuszczonym parku rozrywki, nie sądziłeś, że będzie to wasz ostatni wspólny wypad. A teraz widzisz przed sobą jego upuszczony telefon, zaraz koło drzwi, które wypełnione są zębami. Zębami, z pomiędzy których wystają przesiąknięte krwią kawałki ubrania. Smile Room to dziwna istota przypominająca mięsożerną roślinę, tylko zamiast rośliną jest krwiożerczym pokojem, a zamiast much pożera ludzi. Do tego jest w stanie zmieniać swoją lokalizację, więc nigdy nie wiesz, czy drzwi, które właśnie zauważyłeś przechodząc po znajomym korytarzu, nie kryją za sobą pięknego uśmiechu. Trudno mu się oprzeć.
Miejsce piąte. Fetid King. Myślałeś, że pradawne, nadnaturalne istoty nie odnajdą się w dzisiejszych, nowoczesnych czasach. Och, tak bardzo się myliłeś. Na początku, gdy ściągnięta z sieci grafika zaczęła się sama powielać, myślałeś, że to wirus. Jednak potem zrobiło się o wiele dziwniej. Obraz zaczął się zmieniać, a kiedy postanowiłeś wyszukać oryginalne źródło, dostałeś od Google'a tylko jedną odpowiedź.
Fedit King nadchodzi. Fedit King to istota, która wykorzystuje urządzenia elektryczne, głównie komputery, do polowania na swoje ofiary. Mimo tego, że rzeczy cyfrowe nie są prawdziwe, ten osobliwy potwór ma mieć umiejętność wystawienia swojej kościstej dłoni z ekranu. I wtedy zostajesz wciągnięty do jego cyfrowego świata. To wszystko na dzisiaj. Koniecznie sprawdźcie kanał mojego gościa, Fuzjonka, który zajmuje się mroczną stroną kreskówek. A ty masz swojego ulubionego potwora z uniwersum Trevora Hendersona? Może któryś cię ostatnio odwiedził? Napisz w komentarzu na dole. I pamiętaj, nie ma się czego bać. W końcu to tylko fikcja. Chyba.